Zakład Usług Technicznych Jerzy Kunzek to firma rodzinna z ponad trzydziestoletnią tradycją. Nasz zakład produkcyjny znajduje się na Podkarpaciu, nieopodal Jarosławia, w doskonale skomunikowanym miejscu, w sąsiedztwie autostrady A cztery oraz portu lotniczego w Jasionce. Specjalizujemy się w kompleksowej obsłudze klientów biznesowych, oferując rozwiązania z obszaru automatyzacji produkcji i transportu wewnętrznego. Bazując na naszym wieloletnim doświadczeniu, od pierwszych etapów cyklu życia produktu wspieramy klientów w zakresie tworzenia koncepcji projektu mechanicznego trzy D i doboru rozwiązań technicznych, po czym przygotowujemy technologię wytworzenia. Naszymi partnerami są klienci między innymi z przemysłu szklarskiego, spożywczego oraz z przemysłu automotive. Możemy pochwalić się nowoczesnym parkiem maszynowym obsługiwanym przez wykwalifikowaną kadrę, co czyni proces produkcji dokładnym i efektywnym, a w konsekwencji przekłada się na optymalizację kosztów i gwarancję jakości. Realizujemy zarówno produkcję projektów i zleceń opartych na dokumentacji dostarczonej przez klientów, jak i tworzymy je od podstaw, doradzając, projektując i wprowadzając naszych klientów w świat rozwiązań automatyzacji produkcji zgodnie z ideą przemysłu cztery zero. Dodatkowo świadczymy serwis gwarancyjny, pogwarancyjny oraz pomoc zdalną. Od zawsze przykładamy ogromną wagę do zagwarantowania wysokiej jakości naszych produktów i usług. Gotowe produkty i rozwiązania są testowane w naszej siedzibie. Dopiero po przeprowadzeniu kompleksowej weryfikacji uzyskują status gotowych do wdrożenia. Zakład Usług Technicznych Jerzy Kunzek. Jakość, nowoczesność, doświadczenie.